Mimo trwającej drugi rok pandemii w P M D K, w pierwszym semestrze roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego odbyło się wiele imprez, a oto największe z nich. Od szesnastego do osiemnastego września trwała witryna teatralna, na której w ramach projektu Teatr Polska wystąpiły teatry profesjonalne, Teatr Ludowy z Krakowa i Teatr Ateneum z Katowic. Po spektaklach odbyły się spotkanie publiczności z aktorami. Ogromnie cieszyliśmy się, że na naszej scenie wystąpiła Iwona Sitkowska, absolwentka Teatru Trupa z P M D K, a obecnie aktorka Teatru Ludowego w Krakowie.
Trzeci dzień witryny teatralnej należał do teatrów z P M D K, Teatru Trupa, Teatru pięć złotych i Teatru Charaktery, które zaprezentowały swoje spektakle.
dwudziestego szóstego września P M D K świętował swój jubileusz czterdziestolecia, otwierając wystawę Mistrz i Uczeń, nauczyciele i absolwenci P M D K. Na tej zbiorowej wystawie można było obejrzeć pracę dwudziestu siedmiu artystów, profesjonalistów i amatorów, którzy są związani z P M D K. Tego dnia odbył się również koncert artystów z Teatru Muzycznego w Lublinie pod tytułem Ambasadorki Kultury Polskiej w muzycznych salonach Europy dziewiętnastego wieku.
Pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Czegoż nie mogę ptaszka zmienić siebie.
Z okazji Święta Niepodległości w P M D K odbył się koncert pod tytułem Niepodległa Młodych.
Ten koncert ma takie przesłanie, żebyście w swoich serduszkach rozbudzili miłość do naszej ojczyzny i cieszyli się z tego, że żyjemy w wolnym kraju.
Chwała bohaterom dzisiaj, natomiast też, kochani, chwała wam za to, że chcecie pielęgnować tą pamięć. I bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj możemy świętować powiatowe uroczystości odzyskania niepodległości przez Polskę.
W nagraniu koncertu online wzięło udział ponad sto osób. Wystąpiły zespoły z pracowni muzycznej, tanecznej i teatralnej. Dwa tygodnie później koncert został powtórzony dla rodziców wykonawców.
Żołnierzom trzeba.
Złoconych krętą ścieżką poprzez las. Nic mnie, nic nie uspokoi, nic mnie w porywie już nie zatrzyma wiecznie. Otworem nade mną stoi niebo, ziemia moja rodzima.
Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła.
I jesteś bohaterem na zawsze.
Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi.
Grudzień upłynął w P M D K pod hasłem Bożego Narodzenia. Pracownia muzyczna, taneczna i teatralna przygotowała koncert online pod tytułem Pastorałko niesie się biała, w nagraniu którego wzięło udział ponad sto osób. Premiera koncertu odbyła się dwudziestego czwartego grudnia w Wigilię Bożego Narodzenia.
Bye, bye,
Oprócz tego powstał teledysk do piosenki Maleńki Jezus nam narodził się.
Światu to wyśpiewać chcę, że Jezus nam narodził się.
Pracownia teatralna przygotowała inscenizację Pójdźmy i my. A jeszcze w grudniu odbył się finał konkursu Opowieści wigilijne.
Gdzie pierwsza gwiazdka zabłysła.
Przy takim spotkaniu, które nazwaliśmy Po kolędzie. Co to jest kolęda, co to jest kolęda?
Od osiemnastego do dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wychowankowie P M D K w Lubartowie uczestniczyli w serii spotkań pod tytułem Po kolędzie, na których mogli dowiedzieć się więcej o kolędach, kolędzie, kolędnikach i kolędowaniu.
Tak wygląda grupa, która wystawia Herody.
W programie spotkań znalazła się krótka prelekcja o tradycji kolędowania z gwiazdą, szopką, turoniem i Herodami.
Dwa tysiące lat ci grają pastuszki i drwale, w każdej szopce krakowiacy, kurpie i górale. Trzy królowie jadą,
Ale szykuje nam się już niedługo następne święto bardzo bliskich Wam osób. Ktoś mi powie, czyj dzień jest w piątek?
Specjalnie na tegoroczny Dzień Babci i Dzień Dziadka nauczyciele P M D K przygotowali dla wychowanków laurkę uzupełniankę.
Babci i dziadka. Przygotowaliśmy takie małe pomoce naukowe, bo nie wiem, czy robicie laurki dla babci i dziadka.
Laurki rozdawane były przez cały tydzień na spotkaniach po kolędzie oraz na zajęciach.
Jak ktoś nie zdążył, to świetnie, bo słuchajcie, mamy dla Was prezenty. Zrobiliśmy takie laurki uzupełnianki. Tutaj jest napisane laurka dla babci i dziadka i tu pod spodem trzeba wpisać imiona.
Hej babciu, hej dziadku, witamy was piosenką wesołą i skoczną i bardzo uśmiechniętą.
Najmłodsi wychowankowie P M D K u w Lubartowie przygotowali dla swoich babci i dziadków specjalny koncert. dwudziestego siódmego stycznia w dwóch odsłonach koncertu dla babci i dziadka zaśpiewali i zagrali podopieczni pani Dominiki Kłębukowskiej-Wąchockiej oraz zespół taneczny Relefe przygotowany przez panią Jolantę Grabowską.
Idziemy na scenę? Dobra. Kapelusze mają duszę, o, o je. Kapelusze mają duszę, o, o je. Zobacz sam, ile mam kapeluszy na szafie i każdy mi rozjaśnia mi. Je, je, je. Hej dziewczyny, noście kapelusze.
Za oknem biała śniegu polucha, polucha, już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha.
Pod joleczką skakał, na roju wilk sierdzity wilk, przy solu przebiegał. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności i żeby u babci szybko kwiatki urosły. Bum, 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 zróbmy szum, kolorową rurkę mam, dla babci na niej gram. Ktoś mnie pokochał, niech wszyscy ludzie wiedzą to. Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Ktoś mnie pokochał, ze snu mnie zbudził, ktoś, kto pokochał mnie.
Wirtualnie obecna była również pracownia teatralno-medialna. Na ekranie w sali widowiskowej podopieczni pani Dominiki Trykacz z Teatru Groszki oraz Teatru Pstryk i Już przedstawili inscenizację Pójdźmy i my, a wychowankowie pani Urszuli Bednarczyk zaprezentowali wierszyki i złożyli życzenia dziadkom.
To tyle.
Scena pierwsza. Trupa przepytuje. Występują Teatr Trupa, Pan Piotr i gitara. Scena druga. Trupa przepytuje. Przepytywanki.
Witamy pana Piotra, e, witamy w naszych skromnych progach. Mamy nadzieję, że panu się podoba i że jest pan przygotowany psychicznie i e, fizycznie na nasz wywiad, e, który przeprowadzi Trupa.
Bardzo serdecznie i miło witam Teatr Trupa. Jestem ciekawy waszych pytań, a czy przygotowany psychicznie i jak to było fizycznie, to się jeszcze okaże. Dobra, tak więc czekam na pytania i mam nadzieję, że odpowiedzi was w jakimś stopniu usyta, usatysfakcjonują.
Dobrze. Dobrze, a więc pierwsze pytanie, jak zaczęła się pana przygoda z muzyką?
Moja przygoda z muzyką zaczęła się prawdopodobnie przez moich rodziców. Nie wiem, jak daleko to sięgało, ale mój dziadek od strony mamy grał na klarnecie. Babcia śpiewała, a dziadek od strony taty, znaczy mój dziadek, a tata mojego taty grał na harmonii, tak? Babcia, o ile mi wiadomo, chyba na żadnym instrumencie nie, nie muzykowała. W każdym razie moi rodzice poszli również tą drogą, tak? Grali razem na, wspólnie na potańcówkach, weselach. Mój tata bardzo dobrze to wspomina i bardzo żałuje, że nie kontynuuje jego drogi. Ale jak byłem mały, w wieku czwartej klasy, zapisali mnie dokładnie do Domu Kultury, które było chyba na trzeciego maja. Tak, na trzeciego maja. Bardzo fajnie to wspominam. Wtedy zaczęła tam pracę pani Ewa Zagórska. Była to bardzo ambitna nauczycielka, która od samego początku wzięła mnie pod swoje skrzydła i od gdy zacząłem naukę, musiałem być przygotowany na każde zajęcia. Jak nie, to skarżyła się mojej mamie, która również pracowała. Tak więc nie było wyjścia. Trzeba było chodzić przygotowanym na zajęcia. Dodatkowo chodziło też tam bardzo wielu fajnych, zdolnych, starszych kolegów, którzy imponowali mi swoją grą i bardzo chciałem grać tak jak oni.
Y, To może jaka, jaką muzykę pan lubi najbardziej i jacy są pana ulubieni wykonawcy, piosenki?
Jaką muzykę lubię najbardziej? Ciężko jest to powiedzieć. Myślę, że każdy z was miałby problem z określeniem, jaka jest wasza ulubiona muzyka. Ja chyba przerabiałem już, może nie każdy, ale naprawdę sporo repertuaru.
Od małego zacząłem słuchać może takiego zaskakującego rodzaju muzyki, ale to była chyba muzyka techno. To wszystko się zaczęło przez kolegów. Później jakiś kolega D J znalazł w swoim dorobku płytowym płytę, która w ogóle mu nie pasowała za bardzo na dyskoteki i powiedział, wiesz co Piotrek, weź to sobie, bo to w ogóle na dyskoteki się nie daje. Okazało się, że to była płyta Nirwany. I ja przesłuchałem sobie tą piosenkę, tą muzykę całą, Nevermind chyba się nazywała. I tak mnie czarowała ta muza, że wiedziałem, że rock, rock to jest coś, co mnie pociąga i gitara, która tam była zawarta, tak energiczna, stwierdziłem, że fajnie byłoby się tak nauczyć grać. Ale gdy tylko muza gitarowa do mnie dotarła i rodzice kupili mi gitarę właśnie tego typu, klasyczną, to wtedy zajarała mnie muza flamenco i hiszpańska i do tej pory jest tak naprawdę w moim sercu u podstawy.
Dobrze, a co gdyby nie muzyka? Co pan myśli, żeby pan teraz robił, gdyby nie wybrał pan muzyki?
Nie wiem, może w kosmos bym poleciał, bo takie... E, oprócz muzyki, myślę, że tak równo z muzyką to ja tak fascynowałem się trochę sportem, tak? Sport, jak byłem mały, to piłka, bo miałem piłkę, mieszkałem przy boisku, no to tak sport. Później jakieś na zajęcia w M D K u do pani Joli chodziłem na tańce i tam był breakdance, też bardzo się w tym zakochałem, tak więc jakby nie muzyka, to pewnie sport. A i lubię, nie no, sport, tak.
A jaki jest pana pomysł na zajęcia? Na czym mają polegać?
Na czym mają polegać? Na tym, żeby nauczyć przez zabawę, tak? W tych czasach jest tak ciężko troszkę dzieci zmobilizować i powiedzieć uczcie się, tak? Bo dzieci raczej uciekają od nauki, a przychodzą do zabawy, wolą się zawsze bawić. Tak więc moje zajęcia staram się yy, naukę przez zabawę wprowadzać, tak? Używam programów multimedialnych, dużo sobie żartujemy, dużo sobie żartujemy z gitary, z jakiejś tam, yy, jak dzieci podchodzą do instrumentu, jak grają, prawda? Czyli nie mówię, nie graj tak, bo powiem mamie albo dostaniesz jedynkę. Nie, tylko jakieś tam śmieszne żarciki takie, przez zabawę oczywiście.
No to w sumie pan odpowiedział po części na moje pytanie, ale dlaczego warto chodzić na, akurat na pana zajęcia, które pan prowadzi?
Jakie? Znaczy nie to, że tylko na moje zajęcia. Ja powiem może pod względem, że muzyka daje coś takiego niepowtarzalnego, co trudno to określić, tak? Ja tak długo w muzyce jestem, można tak powiedzieć, siedzę w niej, dlatego że ona jest moim tak samo, tak jakby psychologiem, pomaga mi na wszystkie rzeczy. Jak jestem smutny, lubię sobie wziąć gitarę i sobie z nią rozmawiam, tak? Muzyka, moje palce, uczucia, emocje, to wszystko krąży, tak? Nic innego jak do tej pory nie znalazłem, co mogłoby mi coś takiego zaoferować, tak? Więc muzyka jest przyjacielem, tak? I warto sobie znaleźć w niej przyjaciela.
Czy tworzy pan coś swojego?
I tak, i nie, bo jak tworzę, to raczej sam dla siebie. Staram się nie ujawniać jakichś tam moich tekstów, aranżacji, prawda? E, lubię sobie to grać w zaciszu, można tak powiedzieć, dopracowywać, a może kiedyś się uda to pokazać na światło dzienne.
Czy mógłby pan nam zdradzić, na jakich instrumentach potrafi pan jeszcze grać, poza gitarą?
E, no nie wiem, bo to była taka tajemnica zawsze, ale myślę, że powiem. To więc tak, z instrumentów strunowych to gitary elektryczne. Mam pełno gitar elektrycznych. Mój brat co chwilę z kolegą skupuje jakieś tam nowe gitary, już mam tam chyba ich siedem. Gitary basowe dwie. Mamy też w domu perkusję, cajona. Oczywiście gram na tym, tak można powiedzieć, nie perfekcyjnie, ale gram. Pianinko, musiałem się uczyć. Nie jest to mój instrument, można powiedzieć, duchowy, ale zaczynam coraz bardziej go doceniać. Tak? Na akordeonie myślę, żebym zagrał jedną ręką tam, gdzie są klawisze, z drugiej tak nie bardzo. Tak więc to chyba tyle.
Okej, więc poznaliśmy już pana historię, jak to się zaczęło, jak jest pana gust muzyczny e, i jakie ma pan plany na dalsze zajęcia, jak to ma wyglądać. E, ale czy mógłby pan nam uchylić taki trochę swoich umiejętności? Czy mógłby pan pokazać, zagrać nam coś, coś zaprezentować?
Aha, czyli to było to zadanie od, pod względem fizycznym, tak? Czyli...
Dokładnie tak.
Dobra. Dawno nie grałem, nie prezentowałem się na scenie, przyznam szczerze, nie wiem, jak to będzie z tym stresem. Zobaczymy, dobra? Bardzo mi będzie miło dla was coś zagrać.
Scena trzecia. Trupa przepytuje, a pan Piotr koncertuje.
Dobra, to będzie taki kawałek, który, taki zlepek w sumie jakichś kawałków, melodii, które najbardziej tak były dla mnie fajne. Takie coś, takie hiszpańskie ala, tak?
Ekologiczną, wielofunkcyjną torbę P M D K można wykorzystać na ogrom sposobów. Wyjście na zajęcie do Domu Kultury, oczywiście. Na zakupy. W torbie P M D K możesz zmieścić co tylko zechcesz, a w dodatku jest wielokrotnego użytku. Zakupy jeszcze nigdy nie były tak wygodne. Torba P M D K to także idealny prezent na każdą okazję. Lub uzupełnienie stylizacji. Torbę P M D K można zabrać na podróż. Zapewni Twoim skarbom bezpieczną wyprawę. Pakowanie się nigdy nie było tak szybkie i przyjemne.
A jeśli jesteś typem introwertyka, torba P M D K pomoże ci się ukryć przed niepożądanymi spojrzeniami. No, prawie. Ochroni także twoje ubranie przed zaplamieniem podczas posiłku. Zapewni wsparcie emocjonalne, a w gorące dni ochroni twoją głowę przed upałem. Stylowo. Pomoże także w innych aktywnościach, jak zawieranie nowych przyjaźni. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania lub skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każda torba niewłaściwie stosowana zagraża twojemu życiu lub wolności osobistej.